Piotrowi Stefańskiemu, Radkowi Płoszajskiemu, Paulinie, czyli ludziom ze studia Tęcza. Piękną biżuterię do zdjęć pożyczyli nam Adam Gutowski i Adam Rybak, czyli Horn and More. Małgoś Będę ubranko nam pożyczyła, tutaj było to ubranko i na tamtym zdjęciu. No i ta wystawa nie powstałaby, gdyby nie niesamowicie taka natychmiastowa reakcja Ani Borowskiej z firmy Kupisz, która zdecydowała się po prostu w ułamku sekundy, że będzie mecenasem tej wystawy i dała takie zielone światło i też właśnie taką energię do tego, żeby dalej działać. Także Aniu bardzo dziękuję. Ani nie ma. Jeszcze raz będziemy dziękować, jak Ania przyjdzie. Jeszcze dalej jest coś. <coughs> Wspaniali ludzie z galerii. <laughs> Monika Zielińska, Milena Marciniak i Przemek Mańkowski, którzy po prostu dniem i nocą tutaj pracowali nad powstawaniem tej wystawy. To naprawdę jest ciężka praca, żeby te wszystkie detale dopracować, żeby wszystko było na czas, żeby wydruki były takie, jakie być powinny. Perfekcjoniści wszyscy, więc wkładają w całe serce w to, co robią. Naprawdę wspaniale, że mogłam tu być i to była cudowna współpraca. Bardzo dziękuję. Rozumieliśmy się zawsze w pół słowa i to było genialne, naprawdę. I tak było miło przy tym. Nie było żadnych nerwów i to, co się też prawie nie zdarza, że w ogóle, że można, okazuje się, że można wszystko miło i jest świetnie, <laughs> prawda?
Można współpracować, tak, zgrać się idealnie.
Tak. No więc po całej tej liście czuję się trochę jak w Hollywood już teraz. Ale jeszcze bardzo chciałabym podziękować za siłę i za piękno, za siłę i piękno moim rodzicom. Hania i Rajmund stoją, są ze mną.
Brawo, Ania.
And the last but not least, thank you, my Szonuś, for your support. So please have a glass of wine for all of your health and for health of the girls and for all of you actually. And thank you very much for coming. Bardzo dziękuję za to, że Państwo przyszli dzisiaj na wystawę. I zapraszam do podziwiania dziewczyn, do, mam nadzieję, dobrych czerpania energii też z tych zdjęć. Mam nadzieję, że to nie tylko nasze małe grono odczuwa takie, ma te odczucia, że jednak że ta energia z nich płynie i tego bym sobie życzyła i tego życzę Państwu.
Dziękujemy. Ja jeszcze tylko tak na